Cześć, witam Was w kolejnej części War Thunder po polsku. Dzisiaj będzie kilka wątków. Jednym z nich będzie to, co w tym momencie oglądacie, czyli Kikka. Mały gameplay z nią związany. Będą również, będzie również temat modyfikacji. Pierwsza część tego tematu związana z bitwami lotniczymi. W drugiej części skupię się na ciekawszym wątku, jakim są modyfikacje czołgowe. Oraz bardzo krótko na temat namierzania, e, używając tych nowych Sidewinderów, czyli rakiet sterowanych cieplnie. A więc e, przede wszystkim, jeżeli chodzi o modyfikacje samolotowe, nie jest to taki trudny temat, jakby to się, no, tak się w sumie wydaje, że to nie jest wcale taki trudny temat, jednak jest parę rzeczy, na które nie każdy zwraca uwagę. Jeżeli chodzi o czołgi, to to jest bardziej skomplikowane sprawa, dlatego będzie osobny odcinek. Tutaj jest kilka rzeczy, których łatwo jest przegapić. Najlepszym przykładem na to jest cała rodzina samolotów Ła. Tutaj mamy Ła siódemkę Dałguszyna, kilka modyfikacji, które są ładnie opisane, możemy sobie poczytać w średniej jakości tłumaczeniu na język polski. Oprócz tego mamy oczywiście nowy wiatrochron i tylną płytę pancerza, więc modyfikacje, na których chciałbym się przede wszystkim tutaj skupić. Oprócz nich mamy oczywiście różne inne. Dałguszyn, parametry, spójrzmy, czas pełnego zakrętu dziewiętnaście i dwa, prędkość wznoszenia osiemnaście i dwie dziesiąte, a więc mamy w pełni wyekspiony samolot. Co się stanie, jeżeli zdejmiemy nowy wiatrochron oraz e, tylną płytę z naszych modyfikacji, czyli po prostu albo po prostu ich nie wyekspimy. No cóż, w tym momencie nasze parametry drastycznie się zmienią, to jest logiczne, ale na lepsze. Czas pełnego zakrętu to już tylko dziewiętnaście, a prędkość wznoszenia wzrasta do osiemnastu i pół metra na sekundę. Tak więc ekspiąc swoje pojazdy należy zwracać uwagę, czy odkrywamy te elementy, które faktycznie potrzebujemy, no i czy rozumiemy, do czego one służą. Ja osobiście jestem Uważam, że warto zaryzykować słabszą protekcję pilota w trakcie bitwy realistycznej, tej lotniczej, a w zamian mieć zwrotniejszy, żwawszy i lepiej wspinający się samolot. Również warto zwrócić uwagę, że w niektórych modyfikacjach mamy dodatkowe uzbrojenie. Tutaj właśnie, jak widzicie, rozwijane na przykładzie Kiki, gdzie po odkryciu odpowiedniej modyfikacji, jest nią w tym momencie Otsu Mode, mamy dodatkowe uzbrojenie, które możemy szafować w zależności od tego, jakie mamy życzenie. Oczywiście kosztować nas to będzie trochę masy, większej masy, zwrotności oraz innych parametrów związanych z samolotnością płata. Jednakże, no cóż, czasami kiedy chcemy mieć lepszego powera, że tak to nazwę, warto zaryzykować trochę więcej wagi. Jednak zanim o samym samolocie Kikka, parę słów na temat zwykłego namierzania używając rakiet Sidewinder, Sidewinder celów powietrznych, czyli po prostu tych nowych, wykorzystania tych nowych rakiet naprowadzonych cieplnie. Dwie opcje, które musimy sobie ustawić tutaj. Mamy przykład na premiowym samolocie Sabre w drzewku japońs-, japońskim. Dwie rzeczy, które musimy sobie tutaj ustawić, a więc przede wszystkim rozpoczęcie namierzania samego celu. Ten, to namierzenie działa w ten sposób, że po jego uruchomieniu ponowne kliknięcie tego samego przycisku powoduje, prze-, że przestajemy namierzać, oraz drugi, który spowoduje wystrzelenie rakiety. Warto też zorientować się, jaki dystans, na jakim dystansie rakieta jest skuteczna, po jakim, na jakim dystansie eksploduje i kiedy możemy ją zacząć namierzać, wykorzystać namierzanie i oczywiście samo, sam strzał. Więc wchodzimy w sterowanie uzbrojenie, oczywiście samoloty. W moim wypadku jest to Weapon Lock, piąty przycisk myszki i to jest ten sam przycisk, który ja wykorzystuję do namierzenia celu, co pokażę później. Fire Air to Air Missile. Tutaj mamy odpalenie samej rakiety. Ja używam prawego przyciska myszki, tego samego, którego używam do strzelania z uzbrojenia dodatkowego i działek w samolotach. I tutaj właśnie, kiedy wejdziemy w ustawienia wspólne, tak widzicie, namierz cel to jest ten sam przycisk, który mam do zablokowania celu, jeżeli chodzi przy namierzaniu już Sidewindera.
A więc mając te opcje ustawione, możemy e, oczywiście rozpocząć bitwę. Zbliżamy się do samolotu przeciwnika, to jest oczywiście lot testowy, tak jak widzimy. Włączamy namierzanie, zaczyna nam migać te kółeczko. W momencie, kiedy zaświeci się na czerwono, musimy utrzymywać cel oczywiście w tym kółku. Możemy odpalić rakietę. W moim wypadku ten strzał jest niecelny, dlatego że mam zły kąt podejścia. Ta rakieta ma bardzo ograniczone e, możliwości skrętu. Tutaj już jest dogodniejszy kąt, no w zasadzie jestem całkiem z tyłu samolotu, a więc najłatwiejszy odpalenie rakiety. E, no wiadomo, bot nie manewruje, nic łatwiejszego jak strącić taki samolot. Nic prostszego, wystarczy spędzić parę chwil w ustawieniach sterowania. Warto również ustawić sobie przycisk odpowiedzialny, szczególnie jeżeli mamy zamiar latać bohaterem dzisiejszego odcinka, czyli Kikką. Tutaj, jak widzicie, tryb sterowania uruchom dopalacze. To jest bardzo przydatny przycisk, bez którego nie wystartujecie Kikką po prostu. I tyle. Dlatego należy sobie go przede wszystkim ustawić na samym początku, jeszcze przed pierwszym lotem tym japońskim dziwnym samolotem. Dlatego, dlaczego dziwnym? Zaraz wam opowiem. A więc Kikka to jeden z najdziwniejszych samolotów chyba w całej grze War Thunder. Tutaj, tak jak widzicie, start wspomagany przez dodatkowe rakiety, które odpaliłem w tym momencie zbyt szybko, bo należy ich używać, czyli tych tak zwanych dopalaczy przy osiągnięciu około stu kilometrów na godzinę, co bardzo pomaga, tak jak widzieliście, z pewnością w przyspieszeniu, nabraniu większej prędkości już przy samym starcie i potem lepszym wznoszeniu. Ja wybrałem tutaj jeden z najgorszych możliwych schematów przedstartowych, że tak to nazwę, czyli najcięższa bomba i paliwo na dwadzieścia minut, co spowodowało drastyczne obniżenie mojej mobilności zarówno w walce kołowej, jak i oczywiście we wspinaczce. Jednakże wcale nie miałem zamiaru lecieć tutaj do walki czołowej, tylko być troszeczkę bardziej cwaniakiem, nazbierać sobie trochę punkcików i w miarę potrzeby wesprzeć tych, którzy zajmą się walką, no cóż, za mnie. Jednak to, co oglądacie w tym momencie, to w zasadzie tylko wygląd Kikki, bo O ile zdaję sobie sprawę z tego, że nie wiem wszystkiego i do wszystkich danych nie mam dostępu, chciałbym z takiej czystej ciekawości się dowiedzieć, skąd Gaijin wziął takie parametry tego samolotu i w ogóle ten model samolotu. Z tego co wiem, zbudowane było około dwudziestu trzech ram do samolotu Kikka, z czego dwa prototypy były zdolne do lotu, z czego jeden odbył około dwudziestominutowy lot, drugi po zamontowaniu tych właśnie dodatkowych rakiet, o których jeszcze za chwileczkę opowiem, no w sumie nie oderwał się nawet od ziemi. Kikka, no cóż, Kikka to oczywiście kwiat pomarańczy, to z pewnością ci, których ten samolot bardziej interesuje, sobie już dawno wygooglali Nakajima Kikka. Nazywany również był Kokoku Nigo Haiki, o ile dobrze to czytam, czyli broń imperialna numer dwa, może tak. Cóż, ciekawego można na temat tego samolotu opowiedzieć. Samolot powstawał przy niewielkiej pomocy inżynierów niemieckich, zresztą już sam wygląd przypomina Messerschmitta dwa sześć dwa. Pierwszy prototyp Kiki rozpoczął testy naziemne w fabryce Nakajima trzydziestego czerwca czterdziestego piątego roku, a w następnym miesiącu został zdemontowany i dostarczony na lotnisko, gdzie został ponownie złożony i przygotowany do testów w locie. Pierwszy lot odbył się siódmego sierpnia, tak więc bardzo szybko w czterdziestym piątym roku i było to w dzień po bombardowaniu Hiroshimy. Przy komandurze poruczniku Susumu Takaoke, przy sterach, to był pilot tego prototypowego samolotu. Samolot radził sobie dobrze podczas dwudziestominutowego lotu próbnego. Jedyną obawą, czy jedynym problemem w zasadzie przy testowaniu tego samolotu była długość rozbiegu. Samolot miał nie najlepsze silniki, które powodowały, że ten rozbieg wymagał dość długiego pasa. W drugim locie testowym cztery dni później, cztery dni przed kapitulacją Japonii, do samolotu zamontowano właśnie dodatkowe rakiety o skrócie taktycznym Rato.
Pilot, który miał testować ten samolot, był nieco niespokojny i poprosił o zredukowanie masy ciągu tych rakiet z ośmiuset kilogramów do zaledwie czterystu. Jak się okazało, uratowało to samolot, jak i życie pilotowi, bo i tak te czterysta kilogramów spowodowało tyle tylko, że samolot był bardzo niestabilny na pasie startowym. W momencie, kiedy wyczerpało się paliwo, opadł, uderzając dziobem o pas startowy. Zrobił małego fifraczka i wylądował w rowie. I tak się to skończyło. To jest kolejna rzecz, której nie rozumiem, jeżeli chodzi o właśnie to, co zaimplementował Gaijin, bo myślę, że Japończycy zamiast dokładania tych kolejnych dodatkowych silników wspomagających start, Japończycy na pewno by zainwestowali, zresztą już były odbywane prace w, nad silnikami znacznie lepszymi, o większej wydajności, przede wszystkim mocy, która umożliwiałaby wystartowanie. W ogóle Kikka nie była jedyną nazwą, jaką wykorzystywano do identyfikacji tego samolotu. Drugą była Nakajima J dziewięć N jeden. Okazjonalnie nazywany ten samolot był, czy nadal jest, J dziewięć Y, co nie jest absolutnie prawidłową nazwą tego samolotu, jest błędną nazwą, tak więc Nakajima J dziewięć N jeden, tak, to jest Kikka, J dziewięć Y absolutnie nie. Jeżeli chodzi o War Thunder, samolot, e, samolot ten wyposażony był przede wszystkim w dwa działka dziewięćdziesiąt, trzydziestomilimetrowe. Dwa, a nie jedno. Tak więc najprościej mówiąc, aby mieć Kikę, musi ją najpierw odblokować, później ją kupić, oblatać i zrobić modyfikację właśnie Otsu Mode, aby odblokować drugie działko. W tym momencie macie Kikę. Przede wszystkim nie jest to również samolot myśliwski, jest to samolot szturmowy. W takim celu ten samolot był, em, skonstruowany. Tak samo jak Messerschmitt dwa sześć dwa, to miał być samolot ciężki, samolot odrzutowy, szturmowy. E, czy byłyby w przyszłości warianty myśliwskie? No cóż, patrząc na parametry tego samolotu, e, mm, optymistyczne w przyszłości zapewne tak. Swoją drogą sam jestem ciekaw, skąd Gaijin wziął takie parametry lotne. Na moich modyfikacjach ten samolot może lecieć z prędkością maksymalną siedmiuset osiemdziesięciu dwóch kilometrów na godzinę i kręcić się dwadzieścia siedem i pół sekundy przy wznoszeniu piętnaście i pięć. Ech, bardzo ciekawe, tym bardziej, że ten samolot był testowany w tunelu aerodynamicznym i dwudziestominutowym locie tylko i wyłącznie.
Tak więc myślę, że warto byłoby przynajmniej poprosić kogoś, żeby wysłał parę fotek z jednego z muzeów japońskich, w których te samoloty można zobaczyć. Są dostępne jeszcze ramy, chyba w którymś z amerykańskim, ale myślę, że nie byłoby większych problemów z wygooglaniem tego samolotu. Albo w ogóle wejść na strony muzealne i po prostu poszukać, zerżnąć i zaimplementować do gry. Tak czy inaczej, Kikka jest świetnym samolotem. Jest bardzo niewygodnym, topornym samolotem na samym początku, ale dającym nieziemską satysfakcję po tym, kiedy już go w pełni sobie wyekspimy. Działko, to działko trzydziestomilimetrowe, może żeby przybliżyć wam, bo ono ma tylko pięćdziesiąt pocisków, aby przybliżyć wam, czym dokładnie strzelacie, pokażę wam to. Lubicie piwo? Oto porównanie. Pocisk trzydziestomilimetrowy, no i butelka piwa. Tak więc czymś takim strzelamy na samym początku i mamy tych pocisków aż pięćdziesiąt. Kiką strasznie strzela się serią, należy strzelać pojedynczymi pociskami. Jeżeli zdecydujemy się na zabranie bomby, no cóż, nie możemy lecieć na wprost przeciwnika. Zabierz minimalną ilość paliwa, bombkę, wystartuj, nabierz niezbędnej wysokości do tego, aby zrzucić celnie bombę, wracaj do bazy i tak w kółko, aż w końcu uda Wam się uzyskać tą prawdziwą kikę w pełni wyekspioną z dwoma działkami trzydziestomilimetrowymi. Znakomity samolot na mieszanych bitwach realistycznych, dający naprawdę Friday. Samolot, na którym możemy widzieć pełen progres, to jak z byle czego dochodzimy w końcu do prawdziwej, fajnej maszyny na bardzo niskim battle ratingu. To jest jet na sześć siedem, coś niesamowitego. Tylko Niemcy i Japończycy mają coś, czym się lata naprawdę fajnie na tym battle ratingu. I tyle. Jestem ciekawy, czy macie jakieś swoje doświadczenia z tym samolotem, zarówno grając nim, jak i przeciwko niemu. Wasza opinia i propozycje na to, o czym opowi- powinienem opowiedzieć w przyszłym odcinku, oprócz oczywiście modyfikacji czołgowych. Już wkrótce również więcej konkretów odnośnie zbliżającego się zlotu, zlotu War Thunder po polsku. Bardzo pierwszego, mam nadzieję, że nie ostatniego, będzie więcej detali już w nadchodzących odcinkach. A na dziś ja się już z wami żegnam. Bawcie się dobrze. Do zobaczenia w kolejnych częściach War Thunder po polsku. Cześć!